Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Synchron Tarot. Będzie to czytanie kart Tarota na czas wędrówki Słońca przez znak Wagi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I będzie to czytanie dla tych z Was, dla których znak Strzelca jest istotny, mają Słońce, Księżyc, ascendent w Strzelcu, rozpoznają tę energię w sobie jakoś mm, lub też utożsamiają się y, z tą energią. Tam, gdzie po prostu Strzelec jest istotny w Waszym kosmogramie. Zanim jednak przejdę do czytania, bardzo Wam serdecznie chcę podziękować za subskrypcje, za lajki, za fantastyczne komentarze, za podziękowania w tych komentarzach, za czytania. Naprawdę bardzo, bardzo podnoszą mnie one. Może nie na duchu, bo czuję się całkiem dobrze emocjonalnie, ale po prostu yy, no, no, jest to <laughs> bardzo miłe dla mnie, także serdecznie, serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Zanim przejdziemy do czytania, poproszę Was, byście sobie wygodnie usiedli, zamknęli oczy i zastanowili się, jaka jest Wasza intencja na to czytanie. W czasie wagi mamy taką, a, takie wyrównanie mm, światłości z ciemnością, bo mamy równonoc mm, dokładnie wtedy, kiedy, mm, kiedy zaczyna się jesień, kiedy zaczyna się waga, kiedy słońce wchodzi do znaku wagi. Także zachęcam Was do poszukiwania tej równowagi właśnie w tym czasie. Może to jest właśnie Wasza intencja, znaleźć równowagę, bo jeżeli człowiek jest zrównoważony tak emocjonalnie, mentalnie i tak dalej, to, to jakoś tak wszystko lepiej działa, mam wrażenie. No dobra, tak więc zabieram się za przetasowanie jeszcze raz talii, a Was zapraszam na czytanie, drogie Strzelce.
Ok. I dla Strzelca pierwsza karta to Król Mieczy. Jest to niezwykle mentalna karta. Poszukiwanie prawdy, przyjmowanie istotnych informacji, przyjmowanie istotnych wiadomości, które płyną, pły, przepraszam, które płyną ze świata, ale również z Twojego wnętrza. Zobacz, na tej karcie mamy króla, który doskonale zna się na swoim y, fachu, a jego fachem jest coś związanego z umysłem. Może to być y, jakaś sprawa urzędowa, może to być nauka. I zobacz, on trzyma rękę na księdze i nawet nie musi jej czytać. Spójrz na jego minę. Jego mina mówi wszystko. On doskonale rozumie zapis w tej księdze, czy ta, tę wiedzę, która płynie do niego i nie musi zastanawiać się nad tym, nie musi, mm, nie musi się jej uczyć. On, on, on doskonale tę wiedzę rozumie w sobie. On tę wiedzę przez siebie przetworzył. Król Mieczy może symbolizować dla ciebie jakieś właśnie rzeczy związane z urzędami, jakieś formalno-prawne y, rzeczy, jakieś sprawy, które wymagają uwagi w tym miesiącu, które wymagają załatwienia. Może trzeba z kimś porozmawiać na jakiś temat i, yy, i może po prostu będzie to osoba, która charakteryzuje się właśnie taką spostrzegawczością, jest, yy, jak to się mówi, yy, jest, jest jakimś fachowcem, ekspertem, właśnie brakowało mi tego słowa, jest ekspertem w danej dziedzinie, a który pojawi się w Twoim życiu. Zobacz, ta wiedza, którą ten człowiek posiada, ale może to być również Twój aspekt. To nie jest powiedziane, że nie, ponieważ jest to czytanie ogólne i odnosimy je do swojej sytuacji, jeżeli po prostu to z nami rezonuje. Niemniej jednak Jeżeli spojrzysz, to ta wiedza, którą ten człowiek posiada, czy to będziesz ty, czy to będzie właśnie ktoś z zewnątrz, była gromadzona przez jakiś czas. Spójrz na te stosy książek wokół niego i ona daje nam wolność, daje nam prawdę, otwiera nam y, okno na świat, otwiera nam okno na nowe horyzonty, a przecież ty lubisz nowe horyzonty, drogi Strzelcu, lubisz je zdobywać. Lubisz jakieś y, filozofie, nazwijmy to, y, albo jakieś takie idee, które możesz sobie wprowadzić do swojego życia na swój sposób y, i do tego, do tej części życia, gdzie one ci są akurat potrzebne. Także mm, jakaś taka energia men- silnie mentalna jest obok ciebie w tym miesiącu i może to być y, chęć poznania prawdy na jakiś temat. Zdaje się, że w poprzednim miesiącu y, mówiłam o Strzelcu, gdzie, y, gdzie, było, gdzie był pewien fałsz wokół ciebie. I z tego, co pamiętam, bo po, przyznam szczerze, że ja nie wszystko pamiętam, <laughs> bo nie jestem w stanie. Natomiast y, było to dla mnie dość istotne, dlatego że, mm, że faktycznie u Strzelca, którego znam, pojawił się pewien fałsz. I, y, i on doskonale rozpoznał ten fałsz i doskonale sobie dał radę z nim. A tutaj jest jakby chęć poznania prawdy. Jest w tobie, w twoim wnętrzu jakiś taki mm, niepokój y, związany właśnie z niewiedzą, związany z oczekiwaniem na jakąś informację, z, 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 związany z, mm, z, z oczekiwaniem na poznanie prawdy. Może właśnie ty tę prawdę poznajesz teraz, drogi Strzelcu. Czy to będzie wcześniej, czy to będzie później, ale dzięki temu, że ta prawda do ciebie popłynie, możesz odczuć w jakiś sposób y, coś takiego, że mogłeś wcześniej pomylić się, dlatego, y, dlatego po prostu były jakieś lęki w tobie, albo też nie wszystko do końca było ci wiadome. A stąd ta karta Księżyca. Pamiętaj, że karta Księżyca, ona jest naprawdę wielowymiarowa, wielowarstwowa.
Najczęściej jednak dotyczy naszej nieświadomości i tego, co z niej płynie do nas. A wiadomo, nieświadomość często jest symbolizowana poprzez mrok, poprzez ciemność. I mm, coś, co okazało się, co mogło być dla ciebie mm, taką rzeczą przerastającą cię nawet. Zobacz, ten kot patrzy w lustro wody na tej karcie i on nie widzi prawdziwego obrazu siebie. Więc ten lęk, który ci towarzyszył albo towarzyszy, on jest po prostu mm, może nie nieprawdziwy, bo lęk jest zawsze prawdziwy, tak? Tylko y, on nie musi być taki potężny, jak to odbicie tego kota, bo widzimy koteczka, tak? <laughs> Na skraju tego stawku czy, czy jeziorka, natomiast odbicie jest o wiele większe, to jest jakaś puma albo pantera czarna się odbija. Natomiast rzeczywistość jest taka, że to jest tylko mały kotek. A to wyobrażenie o tym naszym lęku, czy o tym, co ten lęk powoduje, jest całkiem spore, który jeszcze bardziej, yy, i ten wizerunek właśnie, który w sobie nosisz, jeszcze bardziej nakręca ci ten niepokój, który mm, może charakteryzować się jakimiś takimi, wiesz, bólem głowy chociażby, albo wszystko cię drażni, albo coś cię tam rozbolało, plecy bolą i tak dalej. Nie będę tu wnikać, co powoduje co, natomiast na pewno lęk powoduje u człowieka jakieś somatyczne objawy. I, i tak może być właśnie <clears throat> dzięki temu, że przyjdzie do ciebie prawda w postaci tego króla mieczy wspaniałego i ty dowiesz się, że ten koteczek tutaj jest tylko koteczkiem, że to nie pantera, tak? A pamiętaj o tym, proszę, kiedy, kiedy będziesz zaniepokojony jakimś czymś. Dowiedz się prawdy, postaraj się zobaczyć wszystko dokładnie, nie z poziomu serca, nie z poziomu emocji, ale właśnie z poziomu tego króla mieczy, tego, yy, tego, yy, tej, tej naszej mentalnej siły, którą, którą mamy w sobie. Ok, zobaczmy, co mamy dalej. I dalej mamy kartę kochanków.
Myślę, że przychodzi do Ciebie szansa na uzyskanie porozumienia, komunikacji, zrozumienia yy, całej tej sytuacji. Bo zobacz, często się mówi, że karta kochanków to jest, wiesz, tam jakieś tam gwiezdne bliźnięta, czy jakieś dusze yy, połączone ze sobą i tak dalej. Może ja w to nie wnikam, ja tego nie, mm, nie śledziłam za bardzo, tak? Nie, nie zagłębiałam się w taką tematykę. Może warto by się w nią zagłębić. Natomiast karta kochanków to jest również porozumienie między tobą a inną osobą, zrozumienie jej intencji, a i, i jeżeli gdzieś była między wami jakaś niezgoda, to ta karta, karta, przepraszam, kochanków mówi o komunikacji, takiej, gdzie my wiemy, o co chodzi drugiej osobie. I ona jest również tutaj bardzo <laughs> spowinowacona z, tą, z tym królem mieczy, bo król mieczy, on przekazuje to, co wie, bez ogródek. On nie przejmuje się uczuciami, emocjami, kto sobie co pomyśli. Po prostu on wie i mówi prosto z mostu. A zanim powie, jeżeli, jeżeli, jeżeli mm, poprosisz go o to, żeby ci powiedział coś, żeby cię wypowiedział na dany temat, to on chce wszystkie informacje, żeby sobie po prostu uszeregować wszystko i usystematyzować tę swoją wiedzę, a potem powie to, co myśli, powie to, co wie. <clears throat> I on tutaj jakby wspomagał tę komunikację w karcie kochanków. Może to być również wybór, który cię czeka. E, taki wybór, który, mm, który podejmiesz, czy który warto podejmować w zgodzie z sobą, a nie w zgodzie z oczekiwaniami e, naszej rzeczywistości, czy może inaczej, tych ludzi, którzy są wokół nas. A niemniej jednak karta kochanków to też takie porozumienie ciebie z daną sytuacją, zrozumienie y, obustronne sytuacji, ustąpienie pola drugiej osobie i znalezienie równowagi, znalezienie wspólnego jakby gruntu do dalszej y, współpracy.
No dobra, dalej mamy ósemkę pucharów. <clears throat> Myślę, że jest szansa na rozwiązanie jakiegoś, jakiejś takiej rzeczy, która leży ci na sercu, powoduje u ciebie niepokój i ty emocjonalnie już nie będziesz musiała, czy musiał, drogi Strzelcu, angażować się w to, ponieważ karta kochanków symbolizuje porozumienie, rozwiązanie jakiejś sprawy. I nawet jeżeli ta osoba, o której mówię, i to nie musi być absolutnie ten król mieczy, tylko ktoś inny nawet, był zaangażowany emocjonalnie i ciebie również próbował emocjonalnie w to wciągnąć, w ten wasz konflikt, to ta ósemka pucharów mówi o tym, że okej, dla ciebie jest sprawa załatwiona i już nie musimy do tego wracać właśnie na bazie tej emocji. Czasami człowiek, jeżeli się zdenerwuje, to jest cały roztrzęsiony. Nie wiem, czy, czy, mm, czy ty takich stanów zaznajesz, czy nie. W każdym razie, jeżeli mocno cię coś dotknie, to, to wtedy właśnie idzie ta karta księżyca. A natomiast tutaj twoje emocje raczej ulegną takiemu uspokojeniu się, czy nawet wręcz chłodno możesz traktować tę sprawę od tego momentu, ponieważ myślę, że, mm, że ta komunikacja między wami, czy to zrozumienie tej drugiej strony i znalezienie wspólnego gruntu zaowocuje tym, że nie będziesz już się musiał emocjonalnie w to angażować. <clears throat> I dalej mamy jakiś szczęśliwy traf dla ciebie, Strzelcu. Mamy kartę koła fortuny. Jest to również yy, tak naprawdę twoja karta, drogi Strzelcu, czy twoja energia, bo mamy tu do czynienia z energią Jowisza. Jowisz obecnie przebywa w znaku Bliźniąt i niech no spojrzę tylko na rozpiskę planetarną. A, coś mamy z Jowiszem.
Mamy trygon Wenus i Jowisza i również mamy trygon Słońca z Jowiszem. Tak więc ósmego października, czternastego października to mogą być naprawdę fajne dni dla Ciebie. Mówię to na bazie właśnie tej, tej karty Koła Fortuny. Ona tutaj wychodzi prosto, w ogóle chyba wszystkie karty wychodzą Tobie prosto jak na razie, drogi Strzelcu, także bardzo, bardzo to dobre, dobry znak, myślę, że w tej sytuacji. I gdzieś tu się Ci coś trafia, jakiś, jakiś prezent od losu. A przychodzi coś na bazie tego, co zrobiłeś wcześniej, może właśnie dzięki temu porozumieniu, los obdarza Cię czymś, czymś fajnym. Zobaczmy może, jak, jak Ty do tego podejdziesz. Podejdziesz na zasadzie, no to teraz się zaczyna, ale nie źle, tylko właśnie dobrze. Mamy ósemkę buław. Ósemka buław to jest Merkury w Strzelcu, o ile pamiętam dobrze. Tak. Może to być wzmożona komunikacja, może to być przyspieszenie jakichś spraw, może tutaj było coś blokowane, dlatego, dlatego miałeś ten taki niepokój w sobie. Czasami człowiek przez ten, przez te lęki, przez jakieś nierozwiązane sprawy i tak dalej, sam się blokuje, a tutaj jakby tak puściło, wiesz, i, i symbolizuje to właśnie ta karta ósemki pucharów, gdzie ty po prostu odchodzisz od czegoś emocjonalnie i już to ci nie leży na, na wątrobie, że się tak wyrażę. Być może gdzieś tam pod koniec miesiąca trafia ci się coś naprawdę fantastycznego, może jakaś podróż, może, może no nie chcę tutaj, wiesz, mówić o faktycznie wygranej w lotto, ale koło fortuny ono również symbolizuje, wiesz, pewien, pewien cykl, że i, i mówi, że po burzy przychodzi tęcza czy słońce, a po deszczu jest tęcza, po burzy jest y, słońce latem. <laughs> I tak dalej, i tak dalej. Po wiośnie przychodzi lato, po lecie jesień.
Tak więc o tym również mówi, yy, mówi yy, ta energia, mówi o pewnej takiej cykliczności w naszym życiu. Więc jeżeli tutaj był, było jakieś zahamowanie i dzięki porozumieniu, dzięki poszukiwaniu prawdy mm, to puściło, to zobacz, jak rzeczy zaczynają przyspieszać i możesz mieć wrażenie, że nie nadążasz za rzeczywistością, ale ty, Strzelcu, lubisz pęd, ty lubisz, jak się dzieje, prawda? A jest komunikacja, może to, może to będą jakieś wiadomości. Zobacz, ta wiedźma na tej karcie, ona wręcz ma taką minę. Matko jedyna, nie nadążam, już mam zadyszkę, ale wpadłam w wir. Może to jest wir twojej pracy właśnie, może dzięki temu przyhamowaniu lekkiemu teraz dopiero poczujesz wiatr w skrzydłach, drogi Strzelcu. No dobrze, zobaczmy jeszcze dodatkowe dwie energie i będzie to energia, za którą warto podążyć. Dziesiątka, <laughs> dziesiątka pucharów. No wspaniale, wspaniale. Faktycznie coś ruszy do przodu. Wykorzystaj proszę ten dobry czas, który przychodzi, jakieś głębokie porozumienie z kimś, może po pewnym zawieszeniu w relacji, yy, traf od losu, jakaś niespodzianka. No i masz tutaj dziesiątkę pucharów. Wspaniała karta, taka pełnia emocjonalna. Czujesz, że żyjesz. Jesteś może, nie powiem, że w swoim żywiole, bo woda to nie jest żywioł strzelca archetypowy, ale, yy, ale no każdy lubi dziesiątkę pucharów. Trzeba tylko pamiętać, że to jest energia ulotna, krótkotrwała, bo woda jest płynna i szybko przepływa, tak? Więc jeżeli poczujesz, że to już ten czas, to świętuj. Świętuj to, że masz przy sobie bliskich, że masz rodzinę, yy, nie wiem, albo rodzinę taką, wiesz, yy, swoją, albo po prostu rodzinę wybraną przez siebie.
A... I poczuj to, mm, że chociaż czasami jest ciężko, są jakieś nieporozumienia, nie możemy znaleźć wspólnego języka, wspólnego gruntu, to jednak jesteśmy ze sobą blisko. I właśnie wyjście poza pielesze domowe, na taki piknik, jak jest tutaj pokazany na tej karcie, to pokazuje, że poza tymi niesnaskami różny, różnymi i różnicami między nami, to jednak nadal jesteśmy razem. Możemy dzielić się tymi uczuciami z innymi ludźmi. Ok? Jaka energia zostaje w przeszłości? Energia króla buław. Czyli taka energia, wiesz, rządź i dziel. Energia zarządzania własną rzeczywistością. Wydaje mi się, że zobacz, masz dwóch króli tutaj. A myślę, że to dzięki twojemu działaniu właśnie tą energią króla buław, trochę postawieniu sprawy na swoim, wytłumaczeniu może tej drugiej osobie, macie szansę na, na współpracę teraz w, tych, w tej karcie kochanków. Król buław to energia zarządcza. Nauczyłeś się, drogi strzelcu, zarządzać swoimi emocjami, żądać prawdy, mm, szukać rozwiązań i je znajdywać. Król buław, on chce całego świata. Zobacz, na tej karcie on tutaj wygląda jak Juliusz Cezar <laughs> trochę. Ma mapę świata przed sobą i rozmawia ze swoim kotem. Jak myślisz, co jeszcze możemy osiągnąć? I ty właśnie z odwagą podszedłeś do tej sprawy, zażądałeś wyjaśnienia pewnych rzeczy, bo masz już dosyć tego lęku, dosyć tego niepokoju. I ta druga strona jakoś tak w cudowny sposób zareagowała. Mówię w czasie przeszłym, bo być może to już się wydarzyło, albo się wydarzy w w czasie, kiedy Słońce będzie w znaku Wagi. Dziękuję Ci bardzo, drogi Strzelcu, za wysłuchanie tego czytania. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Niech się układa fantastycznie w Twoim życiu, w tym miesiącu i dalej. I no i co? I jeżeli będziesz mieć ochotę, do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Synchron Tarot. Także dzięki, trzymaj się, cześć!